Wzrost wydatków przekłada się przede wszystkim na perspektywę rozwoju polskich firm sektora obronnego. One jeszcze nie skorzystały w pełni z tego planowanego wzrostu wydatków i to jest jedno ze źródeł ich bolączek i trosk. Natomiast jeżeli nie będziemy jako Polska potrafili tak dobrej koniunktury dla sektora obronnego wykorzystać, no to tak na dobrą sprawę będzie ten sektor trzeba zwinąć. Mówię tu bardzo brutalnie, ale tak naprawdę jest to niezwykle korzystna koniunktura, zarówno politycznie, jak i ekonomicznie. I teraz tylko kwestia dobrego zarządzania i dobrego nadzoru nad spółkami Skarbu Państwa i dobrego wykorzystania tego momentu przez sektor spółek prywatnych. I Polska powinna zdobyć co najmniej rolę regionalnego lidera. Jeżeli tak się nie wydarzy, no to będzie to miarą naszej niestety porażki. Polska Grupa Zbrojeniowa, która powinna mieć wiodącą rolę, no w tej chwili przechodzi pewnego rodzaju przeobrażenia i dostosowanie się do bardziej właśnie współzawodnictwa na rynku europejskim. Wcześniej byliśmy jako Polska trochę ofiarą tak zwanej pułapki średniego wzrostu i polskie firmy kierowały głównie swoje oferty na rynek krajowy, ograniczając współzawodnictwo tym samym z firmami z regionu czy ze świata. W związku z czym no teraz czas wyjść poza kraj i czas stać się częścią różnych międzynarodowych konsorcjów, no i powalczyć o palmę pierwszeństwa w regionie, co najmniej Europy. Natomiast nie ma żadnego uzasadnienia, żeby polskie firmy z ich innowacyjnością i z dobrymi inżynierami, jeśli nie najlepszymi na świecie, co wielokrotnie pokazywały różne konkursy dla rozwoju, konkursy zaawansowanych technologii, no powinniśmy po prostu być wśród liderów. Brakuje na pewno dobrej koordynacji, systemowego wsparcia w promocji międzynarodowej dla polskiego przemysłu obronnego. O ile wewnątrz kraju, z uwagi na siłę polityczną czy gospodarczą polskich czempionów, można powiedzieć, że te firmy sobie radzą, natomiast poza krajem jest potrzebne wsparcie państwa i tam niestety te firmy bardzo często słabo są widoczne.